O, a, czy ja właśnie... Uuu, w sumie to nauczyłem się czegoś o stylach, które ludzie tutaj lubią. No ja się nauczyłem tego, że dziewczyna z wielkimi piersiami będzie miała więcej racji niż ta z małym. <laughs> Nie, no to było bardzo płytkie to, co powiedziałem. No dobra, jedziemy pod naszą Yuri. Hamowany. Bęk. Dobra, pod Yuri na pewno napisałem. Wow! Się wystraszyłem, kurwa, teraz. Kia! <laughs> Kia! O, o, fajniutkie! Mm. <laughs> Chętnie bym to zobaczył. Naprawdę? W takim razie? Nie zawiodę cię, Ethan. Jebie, wszystkie wydupała! <laughs> W ogóle kto tak stoi? Wiem, że już to mówię piętnasty raz, ale ona ma skoliozę jak nic, nie? He? A, właściwie to czekałam na ciebie. O, o, ho, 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 no!
<laughs> No to se jeszcze poczeka.